Czwarty film naszego poradnika inwestycyjnego poświęcamy cyklom i trendom. Niewątpliwie słuchając lub czytając opinie analityków o rynku akcji spotykacie sformułowania takie jak cykl giełdowy, koniunkturalny, dekadowy, pokoleniowy, czy też trend wzrostowy, spadkowy lub boczny. Dzisiaj postaram się przybliżyć te pojęcia. Zacznijmy od cyklu koniunkturalnego, który jest procesem wzrostu i spadku aktywności gospodarczej. Składają się na niego okresy ożywienia gospodarczego, boomu, spowolnienia i recesji. Poszczególne fazy następują po sobie, przy czym nie zawsze dochodzi do recesji. Początek cyklu to ożywienie, w którym warunki gospodarcze się poprawiają, a konsumenci i przedsiębiorcy zaciągają więcej kredytów na dobra trwałe lub inwestycje. W fazie boomu gospodarczego ceny rosną szybko. Na początku wszyscy na tym korzystamy. Jednak jeśli wzrost cen jest zbyt wysoki, społeczeństwo zaczyna ograniczać wydatki, a przedsiębiorcy inwestycje. Prowadzi to do spowolnienia gospodarczego, a w sytuacji dużego spadku aktywności nawet do recesji. Mianem recesji określamy dwa kwartały kalendarzowe z rzędu ze spadkiem P K B. Ten wstęp był konieczny do zrozumienia cyklu giełdowego, który jest procesem przenoszenia kapitału inwestycyjnego pomiędzy spółkami z różnych sektorów gospodarki. Inwestorzy starają się wyprzedzić cykl koniunkturalny, inwestując w te spółki, które są lepiej przystosowane do oczekiwanych zmian w otoczeniu gospodarczym. Dlatego często mówi się, że giełda wyprzedza zmiany w gospodarce średnio o pół roku. Klasycznie przyjęło się, że na początku cyklu giełdowego, a więc w momencie, gdy oczekuje się poprawy koniunktury gospodarczej, inwestuje się w spółki finansowe i transportowe. Trwa wtedy recesja. Później ciężar inwestycji przenosi się na spółki cykliczne, takie jak dobra luksusowe czy szeroki przemysł. Trwa wczesne ożywienie gospodarcze. W trakcie późnego ożywienia największym zainteresowaniem cieszą się spółki technologiczne i surowcowe, a wraz z osiągnięciem przez gospodarkę pełnego potencjału inwestorzy mogą interesować się w szczególności spółkami o najbardziej stabilnych źródłach przychodów, jak telekomunikacja, ochrona zdrowia czy przedsiębiorstwa użyteczności publicznej. Cykl giełdowy to nie tylko teoria. Faktycznie przekłada się na decyzję o zmianach struktury portfeli największych funduszy inwestycyjnych świata. Teraz trochę mniej oczywiste cykle. Cykl dekadowy. Istnieje teoria, że każda dekada kończy się istotnymi zawirowaniami na giełdzie. Historyczne notowania indeksów giełdowych pokazują, że na początku dekady obserwujemy ceny na poziomie znacznie niższym niż pod jej koniec. Głębsza wyprzedaż zdarza się w ósmym lub dziewiątym roku dekady. Co poszczególne lata mają wspólnego z gospodarką? Trudno powiedzieć. Jednak możliwe, że częściowym wyjaśnieniem jest cykl pokoleniowy, związany ze strukturą demograficzną w okresie powojennym. Zwróćmy uwagę, że co około dwadzieścia kilka lat na rynek pracy trafia nowe pokolenie baby boomu. Po około dziesięciu latach od osiągnięcia dojrzałości to pokolenie zakłada rodzinę. Zarówno pierwsze, jak i drugie wydarzenie rodzi popyt na przykład na mieszkania. Początkowo młodzi ludzie chcą wyprowadzić się od rodziców, a później pragną powiększyć rodzinę.
A im więcej ludzi jednocześnie zgłasza taki popyt, tym szybciej drożeją materiały i usługi. W ten sposób gospodarka faluje, co pozwala na inwestowanie w ramach cyklu giełdowego. Oczywiście cykl demograficzny wypłaszcza się wraz z upływem lat od wojny, dlatego jego intensywność powinna maleć. Cykle na rynku giełdowym da się zaobserwować na przestrzeni lat, dlatego stosunkowo trudno znaleźć inwestora, który inwestowałby wyłącznie w oparciu o ich wpływ. W ramach cykli możemy wyróżnić trendy cenowe zarówno krótko, jak i długoterminowe. Są one znacznie bliższe inwestorom giełdowym i powszechnie obserwowane. Wyróżniamy trzy trendy: wzrostowy, spadkowy i boczny. Trend wzrostowy to ruch cen instrumentów w górę, ale jak go rysujemy? Prowadzimy linię po lokalnych minimach poszczególnych fal wzrostowych. Natomiast trend spadkowy rysujemy po lokalnych szczytach cen, czyli maksimach krótkoterminowych ruchów w kierunku przeciwnym do głównego trendu. Po co nam rysowanie linii trendu? Bo dopóki trend obowiązuje, możemy zakładać jego kontynuację. Jak stwierdzić, że trend przestał obowiązywać? Przebicie przez ceny instrumentu linii trendu daje nam sygnał, że dalszy kierunek ruchu może się zmienić. Jest to warunek konieczny, aczkolwiek niewystarczający. Do zmiany trendu niezbędne jest potwierdzenie w postaci wyjścia notowań ponad ostatni lokalny szczyt, w przypadku zmiany ze spadkowego na wzrostowy lub zejścia kursu poniżej ostatniego lokalnego dołka, w sytuacji zmiany trendu ze wzrostowego na spadkowy. Ceny nie zawsze podążają w jednym wyznaczonym kierunku, dlatego dość często na wykresach zobaczymy trend boczny. Trend boczny formuje się wtedy, gdy informacje płynące ze spółek nie dają powodów zarówno do euforii, jak i intensywnej wyprzedaży. W obszarze dolnej linii trendu pojawia się wzmożone zainteresowanie kupujących, a przy górnej linii dominuje podaż akcji. Jednak trend boczny jest dla nas istotny również z innego powodu. Gdy dochodzi do przełamania górnej bariery konsolidacji, oznacza to, że pojawiają się inwestorzy, którzy są skłonni płacić więcej niż dotychczas za akcje spółki, na przykład dostrzegając, że jej kondycja ulega poprawie. Oczywiście to tylko ogólna teoria, która stanowi podstawę analizy technicznej ruchu cen. Po dokładnym przeanalizowaniu wszystkich metod oceny wykresu okaże się, że potrzeba naprawdę dużego doświadczenia, żeby poprawnie interpretować sygnały płynące z ruchu cen. Nie oznacza to jednak, że nigdy nie podejmiemy decyzji na bazie fałszywych sygnałów. Zawsze w takich przypadkach warto skorzystać z doświadczenia analityków technicznych zatrudnionych przez biura maklerskie, w tym Biuro Maklerskie Banku Pekao S A. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek cyklu Poradnik Inwestycyjny Biura Maklerskiego Pekao.